Sprawa wygląda następująco. Tak prezentuje się szerszeń w czerwcu 2021 roku. Sprawdzimy stan poprzednich napraw i zweryfikujemy spiskowe teorie na temat sprayów. Oczywiście YouTube'owy ekspert, który zaraził się chorobą weneryczną od samego siebie i tak w to nie uwierzy, ale na to już nie ma rady. Szybciej się węgiel przeterminuje niż zrozumiem tych gości. Poszukamy również nowych usterek, czyli materiału na kolejne filmy. Na szczęście większość z Was to ludzie przytomni, więc robota nie idzie w piach. Zatem do dzieła. Z tym parchem wożę się już od dłuższego czasu. W tym roku koniec z nim. Likwidujemy gościa. Moja pierwsza robota technologią UV z 2018. Tu się niby nic nie dzieje, ale jednak trzeba będzie lekko poprawić. Teraz znam więcej patentów i efekt może być jeszcze lepszy. Tu by się nawet Buster Keaton uśmiechnął. Było tylko maskowanie w 2016, a do dzisiaj nie widać śladu tej roboty. Chciałem naprawiać, ale nie mogłem tego wypatrzeć, choć wiedziałem przecież, gdzie szukać. No to dałem spokój. Brawo Adam, niby tylko maskowanie, a jakie skuteczne. To z kolei naprawiał Marek w 2015 i jak widać można dostać wytrzeszczu, a niczego się nie dopatrzymy. Chociaż na YouTubie kto wie. To pierwsza akcja na szerszeniu z 2011. Mucha nie siada. Łatwiej jest zagrać w bierki pośladkami niż zobaczyć, gdzie było naprawiane. To też marka robota. Brawo ty! No tutaj zgroza. Kufer szerszenia potwierdza przysłowie, że nieszczęścia chodzą stadami. W ciągu półtora roku 3 razy został stuknięty. I tutaj jest problem. Jeśli chodzi o zderzak, to sprawca jest znany, zatem naprawa idzie z jego OC. No i przyjechał specjalista z PZU i wycenił robotę. Klasyczna farsa. Ujmę to tak, jakby ten gość działał w branży pogrzebowej, to ludzie przestaliby umierać. Zatem trwa procedura odwoławcza. Jak nic nie wskuram, zrobię zderzak bezgotówkowo w warsztacie. Naprawa z czyjegoś OC to inna bajka. Części wymieniają na oryginały, dostajesz zastępczaka, zatem czas trwania naprawy nie ma znaczenia, bo masz czym jeździć. Co do błotnika, to sprawcy nie udało się ustalić. Niestety sprawa jest mocno skomplikowana. Ciągle kombinuję, jak to naprawić nowym sposobem. Na razie nie zdradzę, o co chodzi, żeby nie zapeszać. Klapę bagażnika robiłem w 2019. Filmy były zamieszczone później. Był ślad odcięcia nowej naprawy, co widać w części pierwszej. Po polerowaniu, co widać w części drugiej, igła. Tu uwaga do wszystkich, jak coś nie wyjdzie, nie wpadajcie w panikę. Jak widać, nawet takie wyraźne błędy da się w prosty sposób skorygować. To od anteny CB Radia. Naprawa już zrobiona, więc wkrótce będzie film. Technika mocno kombinowana, ale efekt bardzo fajny.
Tutaj po prostu spoleruję, a jak nie da rady, będę dumał, czy dodać tylko bezbarwnego, czy bazę również. Kołpaki, czyli sprawdzenie, jak się będzie trzymał lakier na kole. No i jak widać od jesieni do lata spoko. Oprócz ocierek nic lakierowi się nie stało. Co do efektu, czyli tych refleksów, na felgach się to nie sprawdza. To jest widoczne w pełnym świetle, a felgi są zwykle zacienione i umorusane. Zatem jeśli ktoś nie pucuje codziennie kółek, to efekt raczej słabo widoczny. Natomiast na karoserii Karizma sprawdza się doskonale. Do tych, co znaleźliby teorię spiskową nawet w warcabach. Widzicie, że spray spokojnie wytrzymuje? Oczywiście wszystko polega na zaufaniu, przecież mogłem trzymać kołpaki całą zimę w szafie razem z sandałami. Niedawno miałem dyskusję z takim niedowiarkiem, który zarzuca mi, że ściemniam, że jeździłem rok z plamą na tylnej szybie. Film Klapa bagażnika, część pierwsza. Co prawda nie był w stanie mi odpowiedzieć na pytanie, po co miałbym ściemniać, ale i tak go nie przekonałem. Na koniec literka O w napisie. Akurat tę jedną dopadła łuszczyca. Niestety nie spotkałem jeszcze fajnego efektu chromu w sprayu. Wszystko, z czym miałem do czynienia, to mniej więcej srebrzanka, dlatego polakierujemy to na inny kolorek i dodamy karizmę, żeby się fajnie mieniło w słońcu. I tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.